Proszę Państwa, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj się dzieje dużo rzeczy. Masakra, pan przyjechał koparką i będzie te bagno w końcu zabierał z tego korytarza, żeby mogły konie tutaj ładnie chodzić. Jestem przeszczęśliwa, ale za to rozwalił nam oczywiście moją piękną pracę. No cóż, będzie wszystko od nowa trzeba będzie. No niestety, bo tutaj mamy teren bagnisty, mimo tego, że jest drenaż pod spodem. I spójrzcie, ja tak pana z ukrycia <laughs> nagrywam. Zobaczcie, jak pracuje, bo kurde, koksu tam wjechał w te bagno metrowe, kurczę, i próbuje tą łopatą zbierać te bagno. No nie jest łatwo, proszę Państwa, jak widać. O, widzę, że zgarnia pod siebie najpierw te bagna, nawet ten korzeń wywalił. Mieliśmy wziąć już taką mniejszą koparkę, ale okazało się, że no taka mniejsza by tu nawet nie wjechała przez te bagno. No i na razie co z góry zbierze, to będzie dobrze. A tutaj, no nawet nie pytajcie, nawet nie pytajcie, nie? Będziemy tutaj pewnie ten tłuczeń też dawać. No bo jak inaczej, to inaczej nie ma sensu ta ujeżdżalnia, nie? Co tu się stanęło, proszę Państwa? Spójrzcie na to. Poznajecie? Tak, właśnie. Żownik w ogóle wytrwał najlepiej z tego wszystkiego, zobaczcie. A tu tylko piach był posypany i wielka kopara jak tutaj przejeżdżała, to nie narobiła takich kolejn, widzicie, tylko jakie małe ślady. Ale jak przejeżdżała tutaj, tam, kurczę, to ona się wtopiła serio, prawie 2 metry w ziemię. No nie przesadzajmy, może metr, ale kurczę, naprawdę było ostro. Pan tutaj pracował 4 godziny. Równam, nie równam, najpierw daliśmy, widzicie, taki kamień. No co, jak to się nazywa? No, taki duży kamień się najpierw daje, a potem daliśmy taki mniejszy kamień. Tak, to nie jest piach, tylko taki kamień. No i tak to wygląda, zobaczymy, ile wytrwa. Oczywiście moją całą pracę rozwalił i musiał to równać z powrotem. No nic, trudno. Ale to dalsza część na pewno będziemy robić na wiosnę, bo nie wiem, chyba teraz jeszcze nie zdążymy, bo akurat dzisiaj nie ma śniegu. Słuchajcie, jest 5 stopni. W jeden dzień stopniał śnieg u nas. Serio, nie kłamię. Wczoraj było metr śniegu, a dzisiaj w ogóle nie ma śniegu. O, Garfield. Siema, Garfield. O, siema, siema. Garfieldos ktoś zabiera do domku, na szczęście.
Jakaś pani się tam zgłosiła, że chciałaby go przygarnąć, także Garfield już będzie miał domek, a całe buty złota. Bo tak jak widzicie, fajnie korytarz zasypał tą koparką pan, ale no niestety tylko do tego momentu, bo tam już nie wjechał. No i teraz musimy myśleć, co dalej z tym błotem. Łopatą jakoś to zaczęłam kopać, ale to bez sensu, na darmo. No niestety tylko tutaj wjechał, no ale już by się nie zmieścił. A to nie taka mała koparka, bo taka mała kopareczka to by się tutaj zakopała w tym bagnie. Musiał przyjechać taką dużą. Zresztą widzieliście na filmie. No i co, kurczę, ja idę jeszcze sianko zawieźć koniom i najwyżej przyjadę na następny dzień i przywiozę przy okazji kalendarze Hakamadzie i ten, no. I będziemy stroić stajnię, chociaż nie wiem właśnie, kurczę, jaki ten śnieg, no. To jest ten problem. Znowu wam pokazuję tutaj zestaw małego drivera. Wpadłam na pomysł, że tutaj, żeby nie latać to i z powrotem, to żółw tak zaczepiałam i kurczę, jazda, nie? Ale powiem wam szczerze, że tutaj tak się przejaśniło, tak się płasko zrobiło, tak równo. No pomijając tam małe takie pagórki, no bo tutaj pan się starał koparką, żeby wyrównać. Wiadomo, nie do końca się da. Dobra, jedziemy, bo konie już tam czekają. Smacznego, koniu. No, Haki już się najadła trawki, bo ich tutaj wpuściłam na trawkę do sąsiada. I teraz jak swoją <laughs> patrzę, je tak mam, mam. I coś tam widzi przy okazji. Ty, Arab. Co ty tam widzisz? Arabie. A? Ale jesteś, kurde, super view, taka trochę krzywa, taka długa bym powiedziała, wiesz? No. Słoneczko. <laughs> Jak się patrzy, nie mogę. O, przyszła Leni. Siemka. Cześć. O, cię pogłaskałem. Cześć, słonko. Cześć. Ty uciekałaś ode mnie ostatnio, ty, zdrajczynio. No, przepiękne. Jedno oko brązowe, drugie niebieskie, no świetnie. Jak to, jakie ty jesteś słodka. Ty. Ale żeś obrosła na zimę. Ja pamiętam cię, jak byłaś takim malutkim szczeniaczkiem jeszcze. Ty, Ontek! Proszę mi się tu nie zbliżać. Kochani, jak widzicie, jest już ciemno. Trzymam taką latarkę, żeby mnie oświecić cokolwiek, żebyście mnie widzieli. Ten vlog w ogóle składa się z kilku części, bo jak widzieliście na początku były roboty, tam tutaj przy naszym lożowniku, no i nie za bardzo coś nagrałam, więc stwierdziłam, że muszę na drugi dzień coś nagrać. Na drugi dzień okazało się, że musiałam gdzieś jechać, coś załatwić, więc nie było mnie cały dzień. Dopiero teraz wróciłam, jest wieczór, już ciemno, mam nadzieję, że cokolwiek wam nagram. Przykowałam, mam ze sobą tutaj, zobaczcie, kalendarz z Horse Cookies, także będę nagrywać.
I wzięłam jeszcze pierniczki, które upiekliśmy i będą konie testować. Zaraz do nich pójdę, ale powiem wam przykrą historię, bo wieje na zewnątrz i nie chcę. A muszę wam coś powiedzieć, bo uznałam, że musicie wiedzieć, bo jesteście częścią mojego końskiego życia i nie dałoby się w ogóle przed wami tego ukryć. No ale cóż, zacznę od tego, że jak pewnie wiecie, Dakota została sprzedana. Jak wiecie, to był Simonki koń, więc ja nic mi do tego. Również to wiecie, że trzyma Ontario tutaj u mnie i trzyma go już tutaj prawie 2 lata. I naprawdę piękne, piękne chwile przeżyłyśmy z Simonką tutaj, z końmi, z Ontario i z Hakamadą, bo wiadomo, Dakota była troszkę krócej. No ale co mogę wam powiedzieć? Simonka mi napisała, że Ontario chce przenieść. Więc no smutno mi z tego powodu, ale to jest jej decyzja. Pamiętajcie, ona jest dorosłym człowiekiem. Podejmuje takie decyzje. Okej, ma prawo. Trochę mi szkoda, bo naprawdę ja ich nie wyganiam stąd i no nie wiem, może stwierdziła, że Ontario w innej stanie będzie miał lepsze warunki. Nie mam pojęcia. Niestety tak się stało, ale to nie znaczy, że się pokłóciłyśmy, bo się nie pokłóciłyśmy, tylko po prostu Simonka tak zdecydowała. Nie wiem, jaki wpływ na to, kto co miał, nie wiem, ja nie chcę się mieszać, po prostu no szkoda mi strasznie, bo myślałam, że Ontario zostanie tutaj w ranczu Wewi do końca swoich dni, no ale cóż, nie udało się. I stąd właśnie decyzja o kupnie drugiego konia. Tak, dobrze słyszycie. Będę miała drugiego konia. Bo przecież Hakamady tutaj nie zostawię samej, prawda? Ach. Ale może wiecie co? Powiem wam tylko tyle. Na którymś vlogmasie dokładnie wszystko wam wyjaśnię. Na razie powiedziałam tak pokrótce. No jest mi na razie przykro. Ale spokojnie, moi drodzy, rozchmurzcie się, bo otwieramy tutaj kalendarze, idziemy do Hakamady. Jeszcze Ontario stoi, jeszcze jest, więc no ostatnie chwile, ostatnie tutaj chwile z Ontkiem. Jest mega zimno, jest minus 3 stopnie. Nice. Dobra, lecimy. Lampkę sobie dałam. Więc tak, damy jedynkę. Weźmiemy jedynkę. Damy Hakamadzie. Bo jak mówiłam, jeszcze nie zdążyłam niestety jej tutaj dać do spróbowania tych ciasteczek z kalendarza. A więc damy Każdy po jednym, tak jakby jedynka. Mam nadzieję, że będzie git. No mamy dynię. W dwójce mieliśmy prawdopodobnie tutaj rumiankowe chyba coś. Chodźmy dowiedzieć, że te są otwarte, nie? Koniczyna właśnie. Rumianek. Teraz sprawdzamy, co mamy w trójeczce. Ne, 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 ne. Na, na. Aha, w trójeczce mamy takie oto słoneczniki. No, też chyba marchewkowe ciastko ze słonecznikiem. Brzmi kusząco, aż muszę spróbować. Dobre. Zobaczymy, co tutaj jest. Gruszka. Okej. Gruszka. I jaki kształt ciasteczka? Gruszki, no oczywiście, bo co by innego. I cyk, dajemy. Spójrzcie, jakie dwa gałgany. To mój brat robił. Jeśli nie oglądaliście odcinka, to zapraszam. A to ja robiłam. Widzicie, jak fajnie lukier <laughs> wysechł. No, z racji tego, że tu jest lukier, więc tylko po jednym ciastku dostaną dzisiaj, a resztę w inne dni. Kalendarz na razie zostawiamy. Na razie sobie włożę te ciasteczka dwa tutaj. Biorę to i jeszcze muszę sianko do taczki dać i wodę nalać. I lecimy na pastwisko z taczką. Spójrzcie na otka, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tu mam pierniczka. No cóż, kurczę. Dobra, test, proszę. Daj znać, czy dobry. Dobry? Co je tak mielisz, jakbyś był niedobry? O, Pakumił się ma. Pakumił chwilą piła i trochę się ubrudziła. Ale no co ją gryziesz, co? Kurczę, szkoda mi was konie, nie wiecie, co się będzie działo, no. No szkoda, szkoda, Otisław. Musisz się pożegnać swoją przyjaciółką. Nie? I teraz dla Pakumiła, uwaga. Dla Pakumiła, żółciutki oczywiście mój. Smile. Smile. Okej, proszę. Jak chrupiesz. <laughs> Jak się uśmiechnęła, widzicie? Dobre, dobre. Dobre słonko. Ja pitole, nic nie widać, co jest grane. Nie ma, nie ma już, zaraz sianko wam dam. Zaraz tutaj, a patrz, gryzie ją, gryzie ją. Mam twoją paszę, sianko i idę pakować. Masakra, moi drodzy widzowie. Tak wam to ja nie nagram, bo tu jest strasznie ciemno i nie da się nagrywać. Także no, przepraszam, że dzisiaj taki bardzo krótki vlog, no nic. Jutro będzie lepszy po prostu. I widzimy się w kolejnym vlogmasie. I nie smućcie się, bo coś się kończy, a coś się zaczyna. Pamiętajcie. Elwira. Upa, kiwi. Śpaj.
Ojejku. Niwi, niwi, to jest światło. Ty.